Kaplica Łask znajduje się w Limanowej na granicy z Mordarką. W XVI wieku przywieziono z Węgier do wsi Mordarka figurę Matki Boskiej Bolesnej. Została umieszczona na lipie, która do dnia dzisiejszego rośnie przed kaplicą. Kaplica została zbudowana w XVIII wieku. A tak wygląda w środku. W 1753 roku figurę przeniesiono do kościoła w Limanowej, który jest jej imienia, czyli pod wezwaniem Matki Boskiej Bolesnej. Kościół w późniejszym czasie został bazyliką. Poniżej kaplicy w lesie powstało źródełko, do którego przybywają pielgrzymi. Co roku w niedzielę po 22 września odbywają się tam pielgrzymki z bazyliki i msza święta.